dziesięć milionów za koszulkę.
Dlaczego?
W dwa tysiące dwudziestym drugim roku na aukcji sprzedano jedną z najcenniejszych pamiątek sportowych w historii. Cena osiągnęła zawrotną kwotę dziesięć przecinek jeden miliona dolarów, bijąc poprzedni rekord dziewięć przecinek dwa osiem, ustanowiony przez koszulkę Diego Maradony z słynnego meczu Ręka Boga podczas Mistrzostw Świata w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku.
No ładne cacko.
Aukcja zorganizowana przez Sotheby's przyciągnęła aż dwadzieścia ofert, a ostateczna cena ponad dwukrotnie przekroczyła początkowe szacunki wynoszące od trzech do pięciu milionów dolarów.
No i?
No i?
Przedmiot ten jest szczególnie ważny, ponieważ pochodzi z jednego z najbardziej ikonicznych momentów w historii sportu, z sezonu nazywanego The Last Dance, który zakończył się zdobyciem szóstego i ostatniego mistrzostwa N B A przez jedną z największych legend koszykówki.
Ty wiesz, co to jest? Ty wiesz, co to jest?
Tym wyjątkowym przedmiotem jest oczywiście koszulka Michaela Jordana, którą miał na sobie podczas pierwszego meczu finałów N B A w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Jej sprzedaż nie tylko ustanowiła nowy rekord, ale również podkreśliła niesłabnące dziedzictwo i globalny urok Jordana, fascynujący fanów na całym świecie. To T V, to jest Manoltvv.